Już się nagrywa. Dobra, z tej, z tej strony cwany koksu, dziś będziemy grali w um, Kingdom Rush. Pierwszy raz chciałem podjąć, ale tak jak było, to niestety ten ścięło mi się nagranie. I o to chodzi, była historia, że król nam wysłał, znaczy król złych nam wysłał taką strzałę, my ją złapaliśmy w ostatniej chwili i, i źli kontra dobrzy i się bili. Jak widzicie, tutaj mieliśmy taką, taką początkową, to tutaj patrz. Grałem w poprzedniej części i wiem, jak to trzeba tutaj rozegrać. I tutaj mam takie ten, jak, jak wiecie, to jest gra, jak możecie zobaczyć, to jest gra typu Tower Defense, więc bardzo nie będę mógł mówić, bo nie mam o czym. Więc jak widzicie, samouczek, w samouczku nic nie jest takiego fajnego. Jak słyszycie, jestem na dworze, bo mi się nudzi po prostu i nie mam jak nagrywać. No dobra, ja tam nie będę mówił nic. A nic sobie jakoś tam radzę. Mi to chodzi, żeby po prostu w, tar- ta, w gry typu Tower Defense, że na przykład stąd idą, stąd idą i muszą dotrzeć do tego miejsca. Mamy tutaj taką teraz moc, że o, o takie coś, że, że spawni nam dwóch, dwóch ziomków. I jak tutaj jest gold, te, te, te tutaj jest gold, to jest H P, tutaj macie rundę. I, i tak, siedemdziesiąt golda kosztują łucz, łucznicy, baraksy, yy, bomb tower i magicy. Widzicie, już tutaj tak troszeczkę jest trudniej. No i stąd teraz nadchodzą. Thunderbolt. I mam teraz kolejną supermoc. I patrzcie, bum, dziun, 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 dziun. Może to sprzedam. Jak widzicie, bomb tower biją wolno, ale mocno i obszarowo. Tutaj biją tak pojedynczo słabo, tutaj oni blokują. A mag bije dobrze w tych, co mają duży pancerz. Pancerz. Przepraszam za moją mowę, ale się ugryzłem w język. Nie lubię. Mam teraz przeciwnika Gnoll Burned, czyli palący się gnole. Mają ognisty atak. Ognisty. I jakiś tam jeszcze. No, mnie nie będzie zagłuszał, więc troszeczkę sobie ten... Nie, dlaczego? Dobra. Więc sobie troszeczkę to ściszę.
I przepraszam, że tego długo nie było odcinka, ale ten. Ojej, ojej, przychodzą, przychodzą. Ale ten, nie, nie mam po prostu czasu, bo teraz ten szkoła była. Chciałem mieć dobre zachowanie. Chyba prawie każdy, o, patrzcie, teraz schodzą z dwóch stron. Chyba każdy porozrabiał trochę ten w szkole. Teraz mamy takiego herosa i go możemy wysłać sobie tutaj. Nasz heros się nazywa Erdian. Więc... Ym, no więc po prostu ten, bijemy się. Ale teraz wakacje postaram się, żeby były... Obiecuję wam, że będą minimum jeden odcinek na tydzień. Jeśli jadę do Szwecji, za bardzo nie będę korzystać z telefonu. Jak widzicie, jakoś się tutaj trzymam, tutaj myślę tych. O, Hero Spell. Tu mam takie strzałki. O, nawet dobre są. To jeszcze jak w poprzednich częściach było. Jeśli chcecie, żebym nagrał poprzednie części, oczywiście łapka w górę, mile widziana u mnie. Jak oczywiście ten, żebym nagrywał więcej tego, to łapkę w górę zasubskrybujcie, a jak oczywiście zasubskrybujecie, to dzwoneczek. Jak widzicie, sobie już fajnie radzę sobie. Ej. No, pierwszy level, nie najtrudniejszy, bo to w sumie taki samouczek, jak on może być taki, taki trudny. To, ten łucznik mi się zupełnie nie przydaje. Wiecie, że w poprzednich częściach ym, tyle te, te baraki nie, nie kosztowały i one były o wiele tańsze i lepsze. W tej części to już kompletnie zmienili. Ja już nie, nie wiem, co to jest za gra. No dobra, wiem, co to jest za gra, bo Kingdom Rush. No, Get Party, coś tam. I pięćdziesiąt gemsów. Za banany? Nie wiem dlaczego. Szybko nie mam twojego odcinka. Kurde. Nie widzicie, to jest taka cała mapa. Buy upgrade. Znaczy ten, możemy sobie ulepszyć. Buy upgrade. Tak, kup ulepszenie. Super. Nie wiem. Ja sobie pójdę tak. Um, tylko bohater. Taki ten. No i sobie.
I ogólnie mówić, troszeczkę nagrałem. Po prostu ten, jakoś dzisiaj się źle czuję. I tak dla was nagrywam. O, jak widzicie, tutaj drugi, drugi level wieży jest są zaaplikowane takie. Schodzą, to ja już wiem, bo już to stosowałem. Jak widzicie, te baraki już mniej kosztują. Na szczęście. I widzicie, ulepszyłem i są inaczej. Widzicie, jak atakują. No ja też. Nie, nie dam wygraną. Może jakiegoś maga tutaj tam. Patrzcie, króliczek. Gdzie tam klikam, to jest króliczek. Patrzcie, zakopał się. Sarna, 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 sarna. Wszystkie jak w poprzedniej części, że będę klikał, to wtedy ta zabije. Teraz na piorunek. A ty nie, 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 nie. Ty idziesz tutaj. Idźcie.